Co ty wykminisz w ogóle?
Dobra, posłuchaj, na spokojnie.
Dobra, jebać tych zjebów, idziemy na five City.
Ale czy, czemu mi to zrobiłaś?
Ja muszę to obejrzeć.
Dlaczego? Czy ty sobie kurwa w ogóle zdajesz sprawę, co ty mi zrobiłaś?
Kurwa, czekaj, muszę Discorda odpalić.
A ty zdajesz sobie sprawę, że mam w to wyjebane?
Poczekaj! Kuźwa! Ja pierdolę!
No dobra.
Ale buja.
Teledysk na razie kurwa lekko kurwa skrinżował, ale może nuta będzie dobra. Widzowie, to Koder robił muzykę, Koder tu siedział, no chyba na V I P a ma.
Ale buja.
Co do ciebie się nie mylę, bo wiem, że się pomyliłaś. Trudno ci zrozumieć, wytłumaczyć, co zrobiłaś. Jesteś piękna, jesteś mądra, jesteś kurwa obrzydliwa. Pozłamałaś moje serce i z myślami zostawiłaś. Co do ciebie się nie
No dobra ty, ale jakbyśmy to oglądali bez klipu, to bym powiedział tak. Kurwa, dobry numer, fuj.
mylę, bo wiem, że się pomyliłaś. Trudno ci zrozumieć, wytłumaczyć, co zrobiłaś. Jesteś piękna, jesteś mądra, jesteś kurwa obrzydliwa. Pozłamałaś moje serce i z myślami zostawiłaś. Nie chciałem więcej dawać wtedy, kiedy ty udajesz. Nie mamy po co wracać, chodziliśmy se nawzajem. Na stałe, miało być na stałe, to stare. Dzisiaj tylko żale zostały. Mam koszmary w głowie, co mi na to powiesz? Zatykam uszy i la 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 la. Nie słucham ciebie i nie słucham was. Nie słucham ludzi, bo słyszałem kwas. Ciągły napływ myśli, długa noc i whisky. Proszę Boga, żeby z głowy mej demony wyszły. Jesteś lisem, ale ja też jestem chytry. Teraz twoje życie dla mnie tylko przezroczyste. Co do ciebie się nie mylę, bo wiem, że się pomyliłaś. Trudno ci zrozumieć, wytłumaczyć, co zrobiłaś. Jesteś piękna, jesteś mądra, jesteś kurwa obrzydliwa. Pozłamałaś moje serce i z myślami zostawiłaś. Co do ciebie się nie mylę, bo wiem, że się pomyliłaś. Trudno ci zrozumieć, wytłumaczyć, co zrobiłaś. Jesteś piękna, jesteś mądra, jesteś kurwa obrzydliwa. Pozłamałaś moje serce i z myślami zostawiłaś. Brak nam prawdziwej relacji, nie daję rady już sam. Tyle ludzi, komu ufać, kto ci ufa, kto gra. Ciągle nie wiem, komu mogę ufać. Ciągle nie wiem, gdzie miłości szukać mam, bo mam za dużo ran. Ciągły napływ myśli, długa noc i whisky. Proszę Boga, żeby z głowy mej demony wyszły. Jesteś lisem, ale ja też jestem chytry. Teraz twoje życie dla mnie tylko przezroczyste. Co do ciebie się nie mylę, bo wiem, że się pomyliłaś. Trudno ci zrozumieć, wytłumaczyć, co zrobiłaś. Jesteś piękna, jesteś mądra, jesteś kurwa obrzydliwa. Pozłamałaś moje serce i z myślami zostawiłaś. Co do ciebie się nie mylę, bo wiem, że się pomyliłaś.
Trudno ci zrozumieć, wytłumaczyć, co zrobiłaś. Jesteś piękna, jesteś mądra, jesteś kurwa obrzydliwa. Pozłamałaś moje serce i z myślami zostawiłaś.
Dobra.
Co?
Żarty żartami, ale mam jedno pytanie do ciebie i do widzów, bo ja w sumie nie kumam, o co z tym chodzi.
No?
Dlaczego faceci w obecnych czasach malują sobie paznokcie? Bo ja tego no...
A czemu nie? A czemu nie?
No znaczy... Znaczy nie, ja jakby nie rozumiem tego zamysłu, bo widziałem też, że na przykład u Davida Dobrika yy, na vlogach też większość tych jego ziomków ma pomalowane paznokcie na czarno i tak jakby taki zdrapany lakier.
No nie wiem, myślę, że to jest jakaś... Myślę, że to jest jakaś kurwa, nie wiem, ekspresja artystyczna. Tak jak ja coś mam pomalowane na przykład tuszem do rzęs brwi. A czemu kiedyś tuszem do rzęs Rockmani malowali brwi?
Znaczy nie, ja nie mam...
Wytłumaczysz?
Kurwa, wy, wy nie...
Ja, ja nie mówię, ale ja, ja nie mówię, ja cię nie atakuję tym pytaniem.
Wy, ale nie, czekaj, bo ja, ja mówię teraz, ja nie do ciebie, ja mówię do twojego czatu, bo czat kurwa mówi, a czego nie. Po prostu ja nie mówię, że mają nie malować, tylko chodzi mi o to, jaki to jest kurwa zamysł tego.
Jakby jaki, jak, czy, czy, czy jest za tym jakaś ideologia? Takie jest pytanie, aktualnie.
No właśnie, czy, czy o to, a nie kurwa, że ja mam z tym problem.
Nie, myślę, że nie ma. Myślę, że po prostu jest to element kurwa garderoby na ten moment.
To taki dodatek jak zegarek albo naszyjnik. No i dobrze, no i bardzo dziękuję.
Bo mi się podoba, no właśnie. Ty, no ta kurwa początek cringe'owa z tym klipem, ale numer spoko, serio.
Okej.
Podoba mi się ten numer. Gameplay time.